Najmilsi moi, nawiązując do hejtu, który poszarpał moje ego jak Reksio Boczek, chciałbym wyjaśnić, że nie spożywałem ani wtedy, ani już dziś żadnych trunków wyskokowych. Świadkiem mi znany wszem abstynent, onegdaj minister kultury, Bartuś Sienkiewicz.
Obecny.
Dodatkowo oświadczam, że weranda naszego kochanego premiercia, naszego Donaldinia, nasze słodkie Miami nigdy nie było świadkiem libacji. No, zdarzało się, że oprócz omawiania najpilniejszych spraw państwowych czytaliśmy tam książki. A niekiedy dzięki uprzejmości pani Zofii nawet jej rękopisy. A wszystko po to, by częściowo zapomnieć o prozie życia. Te rękopisy moja tęga głowa najmilej wspomina. Treściowo były najmocniejsze. Te. I nieprawdą jest, jakobym kiedykolwiek pruł z podźwiękiem nawalonym Messerschmittem.
Platformersi murem, za Bobasa mundurem. Platformersi murem, za Bobasa mundurem.